Witam serdecznie, z tej strony Sowiks i zapraszam na drugi odcinek z uniwersum Andrzeja Sapkowskiego dotyczącego Wiedźmina Geralta. I dzisiaj chciałem Wam zaprezentować opowiadanie pod tytułem Droga, z której się nie wraca, ze zbioru opowiadań Andrzeja Sapkowskiego Coś się kończy, coś się zaczyna, wydanym w dwutysięcznym roku. Opowiadanie to po raz pierwszy pojawiło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w sierpniowym numerze miesięcznika Fantastyka. I było to drugie opowiadanie Sapkowskiego. Pojawiło się dokładnie rok i dziewięć miesięcy po debiucie jego pierwszego opowiadania o Wiedźminie. Początkowo Andrzej Sapkowski nie planował powiązać tego opowiadania, opowiadania z sagą o Wiedźminie, gdyż jeszcze wtedy nie planował, że taka saga w ogóle powstanie. Dopiero potem powstał w jego głowie pomysł, aby Wis z Visseny zrobić matkę Geralta, a z Corina ojca. Taka ciekawostka, Vissena jest to imię wykopane z Encyklopedii Staropolskiej Zygmunta Glogera i tak podobało się Sapkowskiemu, że stwierdził, że nie może go nie użyć, pominąć, zostawić i dlatego zdecydował się właśnie na to imię. W wydaniu, o którym wspomniałem, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku były korekty redaktorskie. Natomiast w tym wydaniu z dwa tysiące roku nie ma już tych korekt i jest to, jak określają Anglosasi, wersja unabridged, pełna, nieskrócona, bez żadnych skrótów. A więc rodzicami Geralta była Vissena, czyli czarodziejka z kręgu druidzkiego, oraz najemnik Corin. Natomiast już zaprezentuję Wam, jak dokładnie się poznali i jaka to historia kryje się w opowiadaniu Droga, z której się nie wraca. Opowiadanie rozpoczyna się w następujący sposób. Vissena, podróżując drogą, dojeżdża do rozstaju dróg, na którym Corin siedzi oparty o słup pośrodku tego rozstaju i ma kiepsko opatrzoną ranę na bicepsie, która ciągle krwawi. Dochodzi do wymiany zdań pomiędzy Visseną i Corinem, podczas której oferu-, oferuje mu ona pomoc z tą raną, a dokładniej do tej rany przykłada hematyt, magiczny kamień i krwawienie momentalnie ustępuje. W efekcie czego Corin wie, że już ma do czynienia z uzdrowicielką.
Wtedy również Corin opowiada go, opowiada jej historię, jak doszło do tego, że został ranny. Na rozstaju znajduje się napis. Ty, który nadejdziesz od zachodu, w lewo pójdziesz, wrócisz. W prawo pójdziesz, wrócisz. Wprost pójdziesz, nie wrócisz. Po przeczytaniu tego tekstu na drodze, na tym rozstaju pojawia się staruszka i pyta Corina, czy ma coś do jedzenia. A ten poczęstował ją połową wędzonego leszcza. W zamian staruszka chciała podzielić się sekretem o ukrytych bogactwach i gdy Corin schyla się ku niej, aby lepiej ją słyszeć, niespodziewanie dostaje nożem w ramię. Gdyby nie jego refleks, jak sam to przyznał, już by nie żył. Doszło do szamotaniny, w które, podczas której Corin został zaskoczony siłą kobiety, gdyż wyglądała na staruszkę, a siłę miała zdecydowanie większą. Po tej krótkiej walce Corin został ranny, staruszka upada martwa. W momencie, gdy upada na ziemię, ciało staruszki zmienia się w młodą kobietę. Czyli dowiadujemy się, że była na nią nałożona iluzja. Wtedy również Wissena pokazuje, że nie jest byle czarodziejką, a nawet mistrzynią druidzkiego kręgu. I przy użyciu czarnej magii, to jest nekromancji, wydobywa kilka informacji z nieżyjącej już kobiety. Między innymi pada słowo kościej, coś o zabraniu listów oraz nazwa Mejen. Po owym incydencie Corin przyłącza się do Wisseny i razem podróżują do osady zwanej Kluczem, gdzie Wissena leczy rannych i chorych chłopów oraz dowiaduje się, że źle się dzieje w tej osadzie, gdyż przełęcz oddalona niedaleko od owej wioski o nazwie Amel jest zablokowana i zamknięta przez, jak to starszy wioski Topin określa, ludzi kościejowych oraz samego Kościeja. I podobno ów Kościej puszcza tylko swoich kupców, czyli kupców dogadanych z owymi bandytami, a innych morduje i zabiera majątek. W kopalni tej wydobywa się jaspis oraz jadeit. Po tej rozmowie Corin zdaje sobie sprawę, że kobieta, która go zaatakowała, to nie był przypadkowy napastnik i wcale nie czekał na niego. Jak się tego domyślił? Stwierdza, że poddała go trzem próbom. Pierwsza próba to była próba czytania. Jeżeli napastnik jest, jeżeli Ów podróżny jest w stanie odczytać napis na rozstaju, to znaczy, że umie czytać. Drugą próbą było zapytanie o jedzenie. Któż inny w tych czasach by poratował staruszkę jedzeniem, jak nie dobry Samarytanin z kręgu druidów. Ostatnia, trzecia próba polega na tym, że staruszka opowiada historię o cierpiących, niewinnych ludziach. Jeżeli słuchający wykazuje zainteresowanie, to znaczy, że nie jest mu obojętny lo- los obcych ludzi. Czyli można śmiało założyć po spełnieniu tych trzech warunków, że właśnie wtedy mamy do czynienia z wysłannikiem z druidzkiego kręgu. No, na nieszczęście Corina spełnił wszystkie te trzy warunki i dlatego został przez ową kobietę zaatakowany. Następnie nasza para bohaterów e, udaje się do kowala imieniem Mikula i wtedy dowiadujemy się, że to ów kowal wysłał prośbę o pomoc do kręgu druidów z Mejen. Natomiast za owe wysłanie po pomoc ma nieprzyjemną wizytę sześciu bandytów związanych właśnie z grupą kościejowych, którzy zabijają jego pomocników i palą kuźnię. W momencie, gdy robiło się już naprawdę gorąco, zjawia się Corin oraz Wissenia na koniu i pomagają rozprawić się z bandytami. Po tym zdarzeniu Mikula, Wissena oraz Corin i cała ludność z Klucza naradzają się, jak pozbyć się tych bandytów i rabusi, którzy blokują tą przełęcz, oraz jak rozprawić się z kościejem. Mają zamiar następnego dnia ich zaatakować. Przed jeszcze tym atakiem, wieczorem tego dnia dochodzi do rozmowy Wisseny i Corina, w którym, w której Corin przyznaje, że jest złodziejem, najemnikiem i rabusiem. I że wmieszał się w to wszystko, bo lubi brać udział w bijatykach i nie jest istotne, z kim się bije i kto się bije. Oraz że zna cenę kamieni wydobywanych w kopalni Amel i liczy na spory zarobek. Wissena przyznała, że dołączyła do niego wtedy, że już chciała się z nim przespać, natomiast po tym, co usłyszała, już nie chciała. Natomiast następnego dnia, tak jak wspomniałem, dochodzi już do wyprawy chłopów i naszej pary na tak zwanych kościejowych. Natomiast do żadnej bijatyki nie dochodzi ze względu na to, że w owej grupie bandytów był przewrót i swojego byłego dowódcę obalili, związali w jaskini I bobołak imieniem Kel chce dojść do porozumienia i w zamian za to, że zabiorą jeden wóz wypełniony kamieniami, odejdą oni w zdrowiu i nigdy nie wrócą w te strony. Chłopi nie byli zbyt e, bardzo dobrze nastawieni na tą propozycję, ze względu na to, że ci bandyci zaszli im dość za skórę. Jednakowoż nie mieli zbyt dużo do powiedzenia i Wissena podejmuje decyzję o tym, żeby ich puścić wolno wraz z tym jednym wozem kosztowności i w efekcie nie ma żadnej walki. Gdy bandyci opuścili już to miejsce, Wissena z Korinem i kowalem Mikulem udaje się do jaskini, gdzie leży związany były dowódca bandytów. Jak każda dobra historia potrzebuje antagonisty i w tej tym antagonistą jest ten były szef zwany Fregenalem. Dowiadujemy się wtedy, że był on byłym członkiem druidzkiego kręgu, który został z niego wypędzony jedenaście lat temu i przy tym odejściu zabrał sobie kilka stron z zakazanych ksiąg dotyczących mutacji. Dowiadujemy się, że użył krzyża Alzura oraz trójkąta w trójkącie, którego efektem jest seria mutacji i ogromny przyrost masy ciała, aby stworzyć Kościeja. Stworzeniem wyjściowym dla Kościeja był zwykły spawęk. Tutaj ciekawostka o Alzuru. Nie dowiemy się tego z sagi o Wiedźminie, natomiast z tego opowiadania dowiemy się, mianowicie jak skończył Alzur. Tutaj pozwolę sobie zacytować fragment. Że też odważyłeś się zastosować podwójny krzyż Alzura. No, no. Nie sądzę, żebyś nie pamiętał, jak skończył Alzur. Kilka jego stworów podobno jeszcze krąży po świecie. W tym również ten ostatni. Wij, który zmasakrował go i zniszczył pół Mariboru, zanim nie uciekł w lasy na Zarzeczu. A krótko mówiąc, Alzur został zgładzony przez swoje własne dzieło. Natomiast wracając już do historii, to od Fregenala dowiadujemy się, że prawdziwym celem przybycia Wisseny nie jest po prostu chęć pomocy zwykłym śmiertelnikom, a chęć ochrony swoich zysków, gdyż krąg druidów miał znaczne udziały w wydobyciu jaspisu i jadeitu. Również dochodzi do porozumienia, w którym Wissena obiecuje puścić wolno Fregenala po zniszczeniu Kościeja, jeżeli ten wyjawi jej zaklęcie wiążące, które, z którego powstał Kościej. Jest to na tyle ważne, gdyż sposobem na zabicie Kościeja miało być zaklęcie zwierciadła, czyli właśnie rewersja zaklęcia wiążącego. Natomiast nie wszystko idzie po myśli Wisseny oraz Fregenala. Fregenal próbuje ocalić swoje dzieło i w pewnym momencie próbował zabić Wissenę oraz Fregenala i pomóc Kościejowi. Natomiast nie doszło do tego, stracił on głowę i to dosłownie odrąbaną przez kowala Mikula. Natomiast Kościej zostaje zniszczony, jak wspomniałem, zaklęciem zwierciadła. Zastanawiacie się teraz pewnie, jak doszło do spłodzenia naszego Wiedźmina, skoro ja wcześniej wspomniałem, że nie doszło do nocy, do wspólnej nocy Wisseny i Corina. Natomiast doszło tylko troszkę później, gdyż e, następnego ranka po owym zdarzeniu zniszczenia Kościeja Wissena bez pożegnania opuściła Corina i wcześniej rano wyjechała. Natomiast Corin, gdy zdał sobie z tego sprawę, pojechał skrótem i owa para ponownie spotkała się na rozstaju dróg, na którym spotkali się na początku tego opowiadania. I nie ma tego powiedziane wprost, natomiast możemy wyczytać między wierszami, że doszło do nich, między nimi do zbliżenia, którym efektem było spłodzenie Wiedźmina Geralta. Podsumowując, Wissena, czyli matka Geralta, była mistrzynią, uzdrowicielką z kręgu druidów, a Corin był najemnikiem, jak to sam określił, rabusiem. I właśnie z jednej nocy spędzonej między nimi powstał Geralt z Rivii. Jeżeli czytaliście książkę Miecz Przeznaczenia, no to wiecie, że Geralt spotyka tam Wissenę w bardzo istotnym fragmencie swojego życia. Natomiast jeżeli chcielibyście więcej szczegółów, żebym o tym opowiedział, to dajcie znać w komentarzach. Książce Czas Pogardy, czyli już de facto w sadze, jest krótka wzmianka o tym, że Geralt po dość trudnych poszukiwaniach dowiedział się, kto jest jego ojcem, natomiast no, nigdy nie pada tam jego imię. Natomiast dajcie znać, czy się podobało, czy jesteście zaskoczeni, czy może znaliście tą historię. Dziękuję za słuchanie. To wszystko w tym programie. Kończymy nadawanie.